PEGI 18.
Witam was, ludziska, ja jestem Butterfly, a to jest drugi odcinek pierwszego polskiego let's playa z gry Might and Magic Clash of Heroes. Tak, skończyliśmy sobie tutaj, no z tego co pamiętam, tak. Tu były dwie walki i teraz mieliśmy tu zawalczyć, bo mieliśmy się cofnąć do obozu. No to zaczynamy. Właśnie zorientowałem się potem, jak oglądałem nagranie, że wylewelowały mi ten łucznicy, więc przetestujemy ich. I dwa ruchy. Okej, zaczynamy to być szczerze. Naprawdę, no. Dobrze, wkurzają już mnie te samouczki. Okej, dobra. Zaraz mi coś trafi, dobra. Jego ruch, a jeszcze mój. Dobra, próbujemy. Dobra, próbujemy. Zobaczymy, co on wykmini. Dobra. Tak, z tego, co się zorientowałem, mam możliwość dostania poprzednich części tej gry, więc... Wow. Nieźle. Poprzednich części tej gry i myślę, że coś z tego będzie, że jakoś może coś nagram, byłoby fajnie. Pomyślimy, pomyślimy, tak? No. No możecie, napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie pod to jakąś oddzielną muzyczkę, czy odpowiada wam muzyczka, która jest w grze, bo mi to jest bez różnicy, czy ja podłożę tą muzyczkę, czy jej nie podłożę.
Savagely, the attackers put the camp to the torch, sparing no one, not even the children.
Terrified by his sister's fate, Aiden grabs a nearby weapon and crawls away from the fallen heroes who tried in vain to save them.
Dobra, tak, na czym to ja skończyłem? <clears throat> Mi to jest bez różnicy, czy ja będę podkładał tą muzyczkę, czy zostawię tak, więc... No, to jest po prostu czysta estetyka, że się tak wyrażę. Ale to już od was zależy. I po prostu zrobię tak, jak wy będziecie chcieli, nie? Okej. Okay. Zrobię tak, jak wy będziecie chcieli, nie? No, coś jeszcze miałem mówić. No dobra, nieważne. Później pogadamy. Interesuje mnie, co teraz będzie. Czy będzie jakaś walka z nim, czy coś? Ale obstawiam, że jak żeby inaczej. Co, gdzie mam wiedzieć? Czy jest jakaś...
Though Delara's brave stand delays the enemy, it proves futile. And as she falls, a magical light escapes from her body and overwhelms Nadia.
Więc... Dobra, jestem. Musiałem na sekundkę przerwać. Przepraszam bardzo za to małe cięcie, ale nie wiem, co się stało. Jakoś Steam mi się wyłączył, ale już jesteśmy z powrotem. Dobra. Chodzimy do portalu, czy jak? Czemu zostałem sam?
Fiona, Aiden, and Nadia fall through the weakening portal.
Dobra.
Wounded and terrified, they hope to arrive safely in the Silver Cities.
Silver Cities. Okej, też... Okej, czyli... A to wychodzi, że... Nie wiem co.
The demons finish their bloody work. As Anwen crouches in hiding, containing her rage, waiting with a hunter's patience until the odds turn in her favor. Someone sent the demons to attack the camp. Someone powerful, someone who knew them. Someone who does not yet have what he wants.
Dobrze, czyli następny prolog. Okej, tylko sprawdzę. Dobra, nagrywamy jeszcze tak z 10 minut myślę, gdzieś tak około. A, i przypomniało mi się w trakcie, co chciałem wam jeszcze powiedzieć. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że zacząłem nagrywać z kartela Call of Juarez, tego nowego, ale no jakoś mi się tak niezbyt spodobało to nagranie, więc na pewno tego nie wrzucę. I nie wiem, albo nagram jeszcze raz, albo nie wiem, pogram z kolegą kampanię. To już zależy <clears throat> od niego, czy będzie miał ochotę. Ubiegła cała. Okej. Ocean. Aha, okej. Czy będzie miał... O ja cię, i znowu walka. Okej, no. Ale mam już nimfy. I tak muszę przejść tędy, więc... Dobra, to walczymy. A ja bym wolał tamtych łuczników niż te nimfy, ale... No to już trudno. Tak, to może mi się uda to multi z nim. Jeżeli by mi się to multi udało, to... Okej, jakiś wskaźnik zaklęcia. Okej. Nie chcę się zmieniać. Taktyczne zagranie. Tutaj nie przeniosę. Tego niszczę. Tam przeniosę tu. A tak, czy... Dlaczego nie dostałem plus 1? Okej, nie, never mind. Czekaj, jakby to rozplanować teraz? On dostał jakoś. Oni są słabi. To dopiero za turę. Katastrofa są te nimfy. No i znowu. A, dobra to. Nie będę się bulwersował.
Jakby to zrobić, jakby to zrobić? Mam dwa ruchy. To pójdzie jeden, to pójdzie drugi, okej. I to, jeżeli... To teoretycznie wygrałem. Czysto teoretycznie już powinienem wygrać. Tak, wygrałem. Jakaś nie była długa walka. Sorki. Tak, coś tam miałem mówić. Kurde, kurde. Tak, z tym multi. No, że myślę, że nam się uda to multi. I myślę, że właśnie to wypali, nagramy sobie, będzie klasyk. Albo ewentualnie Call of Duty Black Ops 2. Z drugim kolegą. Nie. Nie, obóz został zaatakowany, super. Tak, Black Ops 2, różne jakieś rozgrywki, planowane serie Minecraft, tak, Minecraft, ale to oczami jaskiniowca, to też. Ludzie to lubią, z tego co się orientuję. Gdzieś. I myślę, że to też się wam spodoba. I Minecraft, Clash of Heroes. Jeszcze jedno miałem. Tak. Fu. Okej, dobra. Nieważne. Tak, i jeszcze jedno miałem. Zaraz wam powiem. Dobra, nieważne, jak mi się przypomni. Myślę, że będziemy się jakoś tak wspólnie fajnie bawić. No, jak z tego coś wyjdzie, to oczywiście to nagrywanie to jest dla mnie sama przyjemność, nie? Przejście gry z wami to lepsze niż samemu, bo samemu co przejdziesz grę i co. A tak to możesz się podzielić z innymi, są ludzie, których nie stać na gry. No, dajmy się tego. No są tacy ludzie i No i po prostu chcę się też podzielić, nie? Bo jak na przykład mam tą gierkę, ona też nie jest jakaś super tam droga. Ale jak ją mam, to po prostu chcę się z wami z tym podzielić, tak? Co się dzieje? Walka. Wygrywam i muszę go załatwić. No po prostu chcę się z wami podzielić, nie? No. Co się stało? Nie wiem. Ruchy. Dwa ruchy. O kurczę. Co zrobimy tak? Tego przeniesiemy tu. Tego tu. Dobra, runda przeciwnika. 12 HP, 8. No. Do tego myślę, że po tej walce to już będzie koniec na ten odcinek. Możecie się spodziewać w ciągu tam 3, 2 dni następnego, jeżeli interesuje Was ta seria. Oczywiście. Coś jeszcze miałem mówić? Nie wiem, czy coś jeszcze miałem mówić. Wow, ej, dobre są te miśki. No. Ależ wredne. Dobrze, runda przeciwnika. I zobaczymy. Też ma coraz już lepsze te diabełki. No to... Dobra, nie rozumiem tego. Nie rozumiem. Nie wiem, czy... No dobra, chcę zrozumieć, ale... Jakoś mi nie idzie. Tyle miś... O, to za 3 tury dopiero. Teraz wejdzie mu za 3 teoretycznie. Ale dobra, tak, coś jeszcze miałem mówić. A, nie, komentować tylko, okej. Więc tak myślę sobie, że więcej nie ma sensu. Też naraz, tak.
Wygraliśmy to już. Profesjonalnie. No. Dobra, a tak. Za 4 jeszcze? No to ja puszczam skilla. No kurczę, szkoda, że nie zauważyłem, to bym już dawno puścił skilla. No ale trudno. Dlaczego? No chciałem puścić skilla. To takie smutne. Dobra, nieważne. Tak, myślę, że kończymy. Następny odcinek już wkrótce. Level, level. Jest level. Jest level mistrz. Następny level, tak, następny level. Następny odcinek już wkrótce. Spodziewajcie się dużej aktywności na kanale, bo naprawdę mam bardzo spore chęci do nagrywania, dzielenia się z wami materiałem i jeżeli wam się podobało, możecie... What the fuck? 5 jeleni? No, zobaczę sobie ten samouczek. Zobaczymy samouczek, będę kończył. A, czaję. Teoretycznie o co chodzi. Czyli je teraz uzbroiłem. 26 HP mam, okej, dalej. Ej, dobre. Ej, dobre, dobre, dobre jelonki. Subcio. Nie chciałem tego. Co to coś dało? Okej. Nic?
Co to? To ma jakąś zwiększoną moc teraz? Wow! Wow, dobre są te jelenie. Okej. Więc tak. Myślę, że to by było gdzieś. Przyda się. Okej, więc myślę, że gdzieś tutaj skończymy już. Coś tam było. Co się znowu wpakowałem. Dobra, nieważne, więc to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, możecie zostawić lajka. Chcecie być na bieżąco, oczywiście możecie zasubskrybować mój kanał. Byłbym bardzo wdzięczny. Łapki, suby, komentarze, dyskusje pod filmikami. To jest tak wielka motywacja, że po prostu, no po prostu wielka. No. Co to jest? Okej. Okej, więc dziękuję wam. Do usłyszenia za 3, 2 dni, max 4. Trzymajcie się, ja jestem Butterfly, a to jest Might and Magic Clash of Heroes. Bye.